Zdaję sobie sprawę, do jakiego klubu przychodzę. Moje nastawienie tak naprawdę, powiem szczerze, nie zmienia się. Będę starał się jak najwięcej, bo tutaj będę miał taką możliwość też czerpać od takich zawodników właśnie jak David Smith, czy po prostu też inni z nastawieniem do treningu. Chciałbym też, powiem szczerze, po tych latach w Gdańsku, chciałbym też poczuć taki smak po prostu dużej presji. Mam nadzieję, że tutaj będzie mi to dane. Ja będę chciał się po prostu bardzo, bardzo dobrze rozwijać i mam nadzieję, że ten klub mi tutaj pomoże i ja też pomogę. Powiem szczerze, ja jestem sam bardzo ciekawy tego, jak to będzie wyglądało, jak ja się do tego zaadoptuję. Nie ukrywam, że Gdańsk to jest miasto, gdzie mieszkam od zawsze i jest przepięknym miastem, uwielbiam to miasto, ale na pewno mam bardzo otwartą głowę i chciałbym też poznać tutaj wszystkie zakamarki też Kędzierzyna. Wiele słyszałem, mam kolegów z Kędzierzyna, także ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony i nie mogę doczekać się, aż się przeprowadzę tutaj. Powiem szczerze, że jeszcze nie miałem możliwości zbyt dużo porozmawiać z trenerem. Jakieś tam dosłownie 2-3 zdania. Mam nadzieję, że będzie niedługo już taka możliwość. Ja jestem podekscytowany, na pewno, że będę mógł współpracować z tak wybitnym trenerem i wcześniej siatkarzem. Powiem szczerze, że słyszałem bardzo dużo dobrego od mojego taty, który po prostu kiedyś oglądał siatkówkę i pamięta jeszcze trenera jako zawodnika, także mówił mi w samych superlatywach, także sam jestem ciekawy, jak ja to będę odbierał wszystko. Cześć, dzień dobry, tutaj Karol Urbanowicz. W przyszłym sezonie będę bronił barw Zaksy. Ja jestem podekscytowany, wiem, jak wielką historię ma ten klub, wiem, ile osiągnął, także nie mogę się doczekać i do zobaczenia już w hali.